Siema, przed zaczęciem odcinka chciałbym wam przypomnieć, żebyście wpisywali w sklepie kod P B. Bardzo zalecam. Więc yy, dziękuję, przechodzimy do odcinka. Siema, pod poprzednim odcinkiem zostawiliście dziesięć łapek w górę, tak jak was o to prosiłem, a ja wam obiecałem, że nagram wam odcinek, jak nagrywać na YouTube'a na konsoli. Więc tak, wchodzimy sobie w Twitcha na telefonie albo na komputerze, wchodzicie w przeglądarkę, no na przykład na Twitcha. Na telefonie ustawiacie sobie wersję na komputer, na komputer to musicie, wchodzicie w Twitcha, logujecie się, wchodzicie na swój profil, wchodzicie w ustawienia, po czym szukacie takiej zakładki jak kanały i filmy. W tej y, zakładce wchodzicie w taką opcję jak przechowuj transmisje archiwalne, musicie mieć to włączone i na dole jest taka opcja zapisz, zapisujecie i teraz wystarczy, że musicie na y, swojej konsoli na, y, rozpocząć streama. Możecie sobie ustawić niepubliczny, rozpoczynacie streama na Twitchu. Y, przy czym macie ustawiony niepubliczny, żeby wam nikt nie wszedł na tego streama i wystarczy, że sobie po prostu zaczniecie jakby nagrywać odcinek, znaczy, no, rozpoczęliście streama, tylko że nagrywacie jako odcinek, czyli jakbyście rozpoczęli sobie nagrywanie, robicie sobie to, co wy tam chcecie, gadacie sobie, co wy chcecie i tak właśnie można y, nagrywać. Więc jeżeli po tym ten y, stream się zapisze, czyli jakby ten odcinek się wam zapisze na Twitchu, jeżeli zakończycie streama, zapisze wam się na Twitchu, musicie na telefonie zgrać sobie taką aplikację, jaką jest T D L. Jest taka fioletowa z mm, strzałką w dół i taką jakby otwartą y, prostokątem. Wchodzicie w nią y, i na Twitchu musicie pobrać jakby link tego, tego odcinka, czyli wystarczy, że wejdziecie na ten odcinek sobie, tam będziecie mieli w zakładkę na Twitchu filmy, wchodzicie w ten odcinek i tam macie, żeby go udostępnić czy coś, to udostępniacie, naciskacie skopiuj do schowka, macie link, wchodzicie w tą aplikację T D L i tam wyświetli wam się, żeby wpisać ten link. Wpisujecie link i jest, yy, żeby zainst ten, żeby pobrać po prostu ten filmik. Pobieracie, macie go u siebie na telefonie, dźwięk, wszystko jest. Jeżeli nawet byście chcieli dźwięk, dźwięk kolegów, to wystarczy, że dołączą swoje audio na grupie bądź imprezie. Więc ja dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Siemaneczko.